To jest zastanawiające. To jest zastanawiające. Trzeba szukać, kto szuka, ten znajdzie. Sułtan. Ale to jest ciekawa rzecz. To by trzeba było sprawdzić. Tylko jak to tu otworzyć? Nie za bardzo jest jak. Co to w ogóle jest? Fajfa. Dealers. Cafe. Hm. Też ciekawa sprawa. Coś mi się kawy oczywiście, do tej kawy jakieś dodatki jeszcze trzeba było dawać. Jest też z początku dwudziestego wieku, czyli pierwsza, druga wojna światowa. Pan chce za nią dziesięć euro. Widziałem w internecie, chodzą po dwadzieścia, po trzydzieści euro. Także to też bierzemy. To są te czasy, co mnie interesują. Zobaczymy, co jeszcze w środku jest, jak się w ogóle ją da otworzyć. Da się otworzyć? Da się otworzyć.